Gdy trzcina zaczyna płowieć, a żołądź większy w dąbrowie, znak, że lata złote nogi już szykują się do drogi. Dobrze jest nad jeziorem, nawet porą deszczową. Leśniczy wieczorem lampę zapala naftową. Po chwili we wszystkich oknach naftowe lampy płoną, a cienie od rogów jelenich rozrastają się w nieskończoność. Psy szczekają, trąbki północy bliskie, a chmury pędzą po niebie jak wielkie psy myśliwskie. Chciałbym więcej ptaków, drzew z ptakami, więcej blasków, gwiazd, obłoków, trzcin, kaczek na wodzie i uchwycić to wszystko rękami, ucałować to wszystko ustami i tak zajść, jak słońce zachodzi. Lato, jakże cię ubłagać, prośbą jaką, łkaniem jakim, tak ci pilno pójść i zabrać w walizce zieleń i ptaki. Ptaków tyle, zieleni tyle, lato, zaczekaj chwilę.